Szanowni Państwo, fakty i mity dotyczące Centrów Integracji dla Obywateli Państw Trzecich. Chcę Państwu powiedzieć, że ten program, który jest programem unijnym, jest realizowany w każdym województwie. Jest to program tak zwany miękki. Miękki, który nazywa się programem, programem Centrów Integracji dla Obywateli Państw Trzecich. Co to są te centra? To są dwa pomieszczenia, kochani, dwa pomieszczenia w czterech miastach, plus mała salka konferencyjna. W tych ośrodkach, w tych punktach, bo ja to nazywam punkty konsultacyjne, nie ma prawa dostać pomocy żaden człowiek, który jest nielegalnie w Polsce. Ci ludzie to są ludzie zagubieni, którzy dostają tą pomoc taką podstawową, tak jak powiedziałem. Prawnik, psycholog, asystent do spraw integracji, yy, zawodow-, ten, który uczy zawodów, czy kieruje do określonych zawodów, kursy zawodowe i tłumacz. Pytacie, ile osób do tej pory skorzystało? Ponad sześćset osób. A spytajcie Państwo, na ile osób ten program będzie do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku realizowany w projekcie. Na tysiąc pięćset osób. I powtarzam, nie ma tu żadnej budowy, nie ma tu żadnej e, skoszarowanych e, imigrantów, tylko są ludzie, którzy potrzebują pomocy najzwyczajniej w świecie. Ludzie zagubieni, matki z dziećmi, ludzie, którzy nie potrafią znaleźć sobie e, możliwości zakwaterowania czy e, możliwości funkcjonowania w Polsce. Dalej jeden z panów dziennikarzy e, mówił, że FAMI jest takim samym projektem. Być może jest FAMI takim samym projektem, tylko FAMI to jest e, Fundusz Azylu, Migracji, Integracji dla całej Polski. Kwota wynosi czterysta trzydzieści dwa miliony. Lubelskie ma jedną z najniższych kwot przyznanych przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Patrzymy czternaście milionów dziewięćset tysięcy. I pragnę wszystkim Państwu powiedzieć, że Zarząd Województwa i Sejmik Województwa Lubelskiego nie planuje skorzystać z Funduszu Azylu, Migracji i Integracji tu w województwie lubelskim. Uważamy, że tą rolą jest rola państwa. Państwo ma brać odpowiedzialność za to, że podpisuje jakiś pakt migracyjny, nie samorządy. I dlatego my na najbliższej sesji Sejmiku Województwa Lubelskiego złożymy stosowną uchwałę o tym, że jesteśmy przeciwni nielegalnym migrantom, imigrantom, azylantom, e, ludziom, którzy szukają lepszego, e, lepszego świata w Europie Zachodniej. Jeszcze raz powtórzę, zarząd nie przyjmie województwa lubelskiego tej alokacji w wysokości czternastu milionów dziewięciuset tysięcy. I jeszcze jedna rzecz dotycząca pana Zduńczyka, działacza, młodego działacza politycznego z Zamościa. Panie Zduńczyk, pan jest kłamcą i pan nie wie, o czym pan mówi. Ale ja do pana mam taką, taką prośbę. Wybudowaliśmy za pieniądze unijne dwa i pół roku temu dom samotnej matki. Matki, która z Ukrainy przyjechała, która może się tam schronić, tam jest dziesięć mieszkań. Pan, z tego co mi donoszą, mówi, że to jest pierwszy objaw budowy ośrodka dla uchodźców. Pan jest wierutnym kłamcą, bo ten ośrodek jest dla matek, dla ludzi starszych, dla schorowanych. Tam jest tylko dziesięć mieszkań. Tam jest czterdzieści osób w tej chwili, czy trzydzieści sześć. One się zmieniają, jak się usamodzielniają. I powiem panu, że za trzy i pół roku, jak się skończy projekt, to będzie pan mógł, tam będzie mogła na przykład pańska żona, jeśli pan ją będzie bił, będzie mógł tam się schronić żona pana, pana kolegi i inne kobiety prześladowane przez mężczyzn w Zamościu i w okolicach. I radzę o tym pamiętać, bo ten projekt, świetny projekt z pieniędzy unijnych, będzie służył przede wszystkim za trzy lata, będzie służył matkom polskim, które są prześladowane przez swoich kochanych mężów. Nie wiadomo, czy pan nie będzie prześladował i pańscy koledzy. Także życzę wesołego dnia. Dziękuję.